Franka i Michała. P O Z D R A W I
Pozdrawiam, pozdrawiam. Jak cię gonią?
Jak cię gonią?
A M Y Y Y, zrób świecę.
Masz streama?
Nie.
Nie.
Wiem, że tak.
Pozdrawiałem kolegów z Discorda.
Pozdrawiałem kolegów z Discorda.
Ale jak cię gonią?
Ale jak cię gonią?
Jak się nazywa twój stream?
No na Discordzie.
No na Discordzie.
To podaj. A nie, w sumie usunęli mi konto, teraz nie mogę.
Jak ci usunęli konto?
Jak ci usunęli konto?
No, <laughs> stworzyłem sobie swój serwer, co nie?
Dobra, nieważne, czemu cię gonią?
Dobra, nieważne, czemu cię gonią?
Na dworze.
Nie wiem, nie lubią mnie.
Na dworze.
Nie lubią mnie.
Ale chcą ci coś zrobić, czy co?
Chcą ci coś zrobić, czy co?
Tak. Chcą
A zrobili ci coś
A zrobili
mnie pobić.
kiedyś już?
ci coś kiedyś już?
Tak.
Co?
Co?
Pobili. Dokładnie, tak, pobili.
Jak to?
Jak to?
Normalnie.
Ale starsi?
Ale starsi?
Starsi. Przecież młod, młodsi by mnie nie pobili.
A w ile osób?
A w ile osób?
Mm, piątka chyba? Na jednego? Pięć osób?
A ile oni mają lat?
Jakoś?
A ile oni mają lat?
Nie wiem. Jakoś szesnaście?
To trochę niesprawiedliwe.
Trochę niesprawiedliwe.
No trochę tak.
No a wiesz, jaki to może być powód tego?
A wiesz, jaki to może być powód tego?
Nie.
Nie?
Znaczy ogólnie mnie wszyscy nie lubią. Kiedyś się jeszcze z nimi tak naprawdę e, chodziłem z nimi po dworze jeszcze kiedyś tak naprawdę. A później się jakoś coś się stało i nie lubili mnie.
Siema, jest rekrutacja na mój serwer Minecraft na Discordzie, H T T P S discord kropka i o ukośnik wekpyl, wbijaj na rekru do serwera ma.
Po prostu.
Hmm. Jak by ci pomóc?
Fajne słuchawki.
Jak by ci pomóc?
Fajne słuchawki.
Dzięki.
Dzięki.
Świecące.
Ale po roku się psują, niefajne są.
Po roku się psują, niefajne są.
E. A tak w ogóle
Poczekaj.
Poczekaj.
masz jakieś talenty ukryte lub nieukryte?
Czy mam talenty?
Mam talenty?
Nie mam.
Nie mam.
Tak. A oglądasz anime?
Siema Davidek, pozdrowisz Farysa i Krakowiaka.
Pozdrawiam Farysa i Krakowiaka. Czy co?
Pozdrawiam Farysa i Krakowiaka. Czy co?
Oglądasz anime?
Znalazłem powód!
Znalazłem powód.
Jak mnie posłuchasz,
Co?
Jak mnie posłuchasz, odmieni się twoje życie i nie będzie gonił.
odmieni się twoje życie. Już nikt cię nie, nie będzie gonił.
No, dajesz.
Nie mów tym kolegom,
Nie mów tym
Powiesz, zabij się?
co cię gonią, że oglądasz anime.
kolegom, co cię gonią, że oglądasz anime.
Aha. Znaczy oni o tym nie wiedzą.
Jak to nie wiedzą?
Jak to nie wiedzą?
Może wiedzą, ale nie wiesz.
Może wiedzą, ale nie wiesz.
Nie wiedzą.
Może podejrzewają.
Może podejrzewają.
Nie. A co, nie lubisz
Czemu oni cię gonią bez
Czemu
anime?
powodu?
oni cię gonią bez powodu?
No bo muszą się na kimś wyżyć, najpewniej.
Nie, ale czemu akurat na tobie?
Nie, ale czemu akurat na tobie?
Bo jestem młodszy?
Znają mnie, nie lubią mnie i to pewnie są trzy podstawowe powody.
A czemu cię nie lubią?
Czemu cię nie lubią?
Nie wiem.
No dobra, no dobra. Ja nie wiem, jak ci pomóc.
Ja nie wiem, jak ci pomóc.
Ale dasz, dasz
Ale dasz,
Podaj swojego streama.
radę, dasz radę.
dasz radę, dasz radę.
Dzięki.
Co podać?
Co podać?
Ja wiem, że nagrywasz. Ja wiem, że nagrywasz streama. Podaj mi nazwę. To ja się nie obrażę.
Dejvid, napisz na YouTubie.
Dejvid.
Dobra, siema.
Dobra, siema.